Witajcie w Kamlotowie, mieście, królestwie Kamila. Oto i zamek Atina, ta, mój. Na tej skale są trzy rzeźby w kształcie jego głowy i okularów. Patrzą na miasto. Tu jest pole, aby Atin mógł codziennie mieć świeże płatki na śniadanie. Owsiane. Mniam. A tu jest, proszę państwa, zbiornik wodny. A tak naprawdę w środku jest kola. Mniam. Aby Atin miał co pić podczas nagrań. Wow, wow, wow. Tutaj też. To jest U F O, bo sobie latałem przed odcinkiem. A to? Tutaj wiecie, dlaczego jest tak dużo anten? Bo to są anteny, które łapią Wi-Fi, żeby mógł nagrywać dla was odcinki. Hehe. A tak na poważnie, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w przygodach z The Sims dwa. Zawiodłem was, wiem, Myśl, pewnie myśleliście, że tej serii już nigdy nie będę kontynuował, a jednak, widzicie, rozczarowałem was. Będę ją kontynuował, ponieważ kupiłem za bardzo niską cenę w Tesco The Sims dwa. Yeah. Yo, yep. A poprzednie The Sims dwa, jak wiecie, pożyczyłem i nie, nie zostały mi oddane i, i nadal je trzymają, bo się o nie nie upominam, bo tak niegrzecznie mówić, oddawaj mi tą grę, bo to moje. Więc <laughs> kupiłem drugą. Tylko problem jest taki, że nie mam dodatków, bo dodatki się pogubiły wszystko. Może coś znajdę. Nie, znalazłem zwierzaki. I spróbuję zainstalować. Znaczy się znalazłem pudełko, jeszcze płytkę muszę znaleźć. <laughs> Więc, ale dodatki będę miał z zaufanego źródła. Tak więc ten. Pokażę wam tutaj już cały schemat. Zajmiemy się najpierw rodziną mm, ćwir. Później przejdziemy do przyjemniaków. E, później do marzycieli, e, później do Lotario, Caliente i zajmiemy się... Nie, inaczej. Najpierw będą przy, ćwiry, biedaki, przyjemniaki i później tymi mniejszymi domkami się zajmiemy, strajtkami. Znaczy się ten też jest mały, ale jest bardzo fajna historia tam, jak ten facet skoczył i walnął głową w łeb. Walnął głową w łeb, <laughs> Matko Boska. Walnął głową o basen, <laughs> o basen, o wodę, o woda. Walnął głową o ten cement przy basenie. A cement. Kuźwa cement, kuźwa cement. Dobrze. E, tak, to jest drugi sezon. Pierwszy sezon poszedł, poszedł, poszedł. E, się pipkać, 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 pipkać. Nie wolno tutaj przeklinać. Ładny let's play, kulturalny. E, zawitamy do świrów. Pach. Nie przeczytałem historii, jestem bardzo złym człowiekiem, a jednak. E, mówiłem wam, że będzie let's play nie z tego świata. W... Nie, nie mówiłem, że nie z tego świata, że będzie let's play ogółem, ale chodziło mi o nie z tego świata, że będzie w niedzielę. Dzisiaj jest poniedziałek, let's play przesłałem, ale mi się nie podobał. Nie podobał mi się z tego względu, że się zacinał i w ogóle, i w ogóle. Więc go nie upubliczniam. Zostaje dla mnie na prywatnym.
Opa, opa. Kup se klopa. Ja to ten. Yy, cofnę, jak się załaduje, to się przy... Siemano, jesteśmy już na miejscu. Dalej, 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 dalej. I to jest tak. To jest właśnie ślub Belki z... Belki z Donem. Znaczy się, ślub jeszcze nie. Ale niedługo do niego dojdzie. W każdym bądź razie oni są zaręczeni, bardzo się kochają. Aczkolwiek, no, czy tak się bardzo kochają, tak na maksa, to to wyjdzie później i się przekonamy o tym. A może się okazać tak, że się... A zresztą pewnie wiecie, znacie tą historię. Ale nie spoilerujmy, może ktoś nie grał w The Sims dwa. <laughs> Nie grał w The Sims dwa, <laughs> lol. Nie, może ktoś nie grał w The Sims dwa. Huh. W każdym bądź razie oni mogą teraz się już... O, mogą hajtnąć się. Idź się hajtnąć.
Radiklimala.
Hajtnij się, kobieto. O, patrzcie, Potter, Potter. E, wygląda jak ja. Żartowałem, ja tak nie wyglądam. Ja tak nie wyglądam. No nie? Ja tak nie wyglądam. Cassandro, idź, idź. O, mają podobne lampki jak my. Przy domku, przy domku. W ogóle mają jaki piękny domek mają, taki. Yo, yo. Yo, pani Agato, witamy na ślubie. Jaka Agato, co ja mówię? Mówię głupoty. Zaczynamy takim pięknym akcentem od razu ślub, nie? Nie? Nic takiego. Tutaj, tak, pobieracie się. Tak, piękna chwila. Pum, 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 pum.
Frogi Jahano.
O Jezu. Fugi, bugi, wigi, nie, matko boska.
Love so Nibre.
Oj, mam gruby palec.
Uh, Steve Blow.
Uważaj, bo wciśniesz, nie wciśniesz, wciśniesz, nie wciśniesz.
Blow, Juby.
Oż ty nie wcisnęłaś na mój palec tego pierścionka, więc muszę iść. On nie miał za gruby palec. Matko, co ja zrobię?
Sublo Bob.
Muszę szukać faceta z chudszym palcem. Dobra. No i tak, yy, przez gruby palec Dona yy, ten... No, Don złamał jej serce, bo miał gruby palec i się załamała psychicznie nasza Cassandra i, i jest jej bardzo niefajnie. Jak ja dostałem ostatnio jedną łapkę w dół, się tak załamałem i tak płakałem pod drzewem. O, przyszedł pan specjalista. Cześć, gościu. W ogóle The Sims dwa było takie fajne, bo tam od razu coś się działo, wprowadzali nas w ten świat cały, a w The Sims trzy dają nam rodzinkę i... Idź se graj, rób co chcesz. Rób ta co chce ta. Wonta na monta, wonta na jo- jointa. No co wrzeszczysz, wariatko?
Rofi, no.
On z mojego podwórza.
Habri, Oda Habri.
Hatsawig wag wo.
Ścina mi się, ma mało miejsca na dysku. Wyczyścimy. Wyczyścimy. Ja zawsze wam obiecuję, że ja wyczyszczę ten dysk i nie czyszczę. Wyczyszczę go. Na pewno. Ta, teraz nie pozostaje nic, jak się tylko nażreć, zajeść problemy. Ta. Żremy, żremy, żremy. Żremy, żremy, żremy. Mniam, mniam. Pyszne, nie? Pychocitka. Mniam, mniam, mniam. Mniam, mniam, mniam. Przez tą całą aferę ten mały płacze. Płaczesz, tak? Tak, jest mi bardzo źle. Czemu? Ponieważ moja siostra Cassandra. Haha, to twoja siostra. Haha. O, poszedł sobie. Jestem słabym dziennikarzem. Ty też płaczesz? Czemu? Bo moja córka jest nieudacznikiem. Aha. Wszyscy są smutni i płaczą i jest niefajnie. I tu łazi jakiś duszek. Przyjrzyjmy się mu. O, czerwony. Czerwony to znaczy, że ten yy, się odchudzała i przestała jeść i umarła z głodu. Hmm, ta. A nie, a nie prościej nawpychać się, no, nażreć się tasiemców i ten. I wiecie, tam później będzie firlu dirlu w brzuszku. Teraz żegnajcie. Do zobaczenia w kolejnych przygodach z The Sims dwa.